Witam Was serdecznie w nowym odcinku. Mimo braku głosu chciałabym Wam pokazać, gdzie z Amelką nocowaliśmy. Ledwo wstałam i za chwilę zaczynamy zwiedzanie. Za bramą jest pałac, który jest mało widoczny, ale będziemy próbować się dostać. No takie uściski też musiałam Wam pokazać i te łapki, bo to jest bardzo dla nas ważne.
Jedziemy do pałacu.
Czasami głos się jeszcze nagrywa. Dostałam informację, jak dojechać do pałacu, aby nie przekraczać bramy, którą Wam wcześniej pokazywałam. Już się nie mogę doczekać, kiedy będę pod pałacem.
Jesteśmy już pod pałacykiem. Dzwoniliśmy, bo tutaj okazało się, że mieszka małżeństwo i pilnują tego domu. Bardzo fajnie. Dzięki temu dom nie został rozebrany. Tutaj taki herb mają. Chyba ten pałac miał swój. Widać powolutku coś jest robione. A Amela największe zainteresowanie to ma kotki. Ale nie dają się pogłaskać. Mądre kotki. Bardzo ładny budynek, naprawdę. Widać, że ma swoje latka. Są też piwnice.
I nastąpiła cisza w mikrofonie. Znajdujemy się w miejscowości Krzywań. Pierwsze wzmianki o miejscowości pochodzą z 1396 roku. Pałac pochodzi z drugiej połowy XIX wieku. Otoczony był parkiem, założony w stylu angielskim w XVIII wieku. Z tej informacji wnioskuję, że park był wcześniej założony, a później był wybudowany pałac. Dwupiętrowy budynek został pokryty dachem czterospadowym. Z dawnego wyposażenia prawdopodobnie zostały dwa piece kaflowe.
Jesteśmy teraz z czwartej strony.
Tu obok trwa rozbiórka.
Troszkę czekaliśmy na mieszkańców, ale widocznie są w pracy. Nie będę tu cały dzień czekać, więc dlatego powoli już szykujemy się do wyjazdu. Opał na zimę widać jest szykowany. Patrząc się na schody, musiało tutaj być kiedyś bardzo ładnie.
Oddalamy się powoli już. Amelka nie chce odejść, bo czeka, aż kotki do niej podejdą, no ale się nie doczeka. Jak jest zielono, to jest w okolicy ładnie. Tutaj mamy takie ogrodzenie oraz bramę.
Kierownika. Tu u góry były, tu tam była stolarnia na rogu, tu kierownik samochód sobie chował. No i dachy się zawaliły, bo nikt nie remontował. Belki popękały, papa po tego. No i zniszczyło się.
Widzisz? Widzisz, Amelka, jak tu wszystko zawalone?
Zobacz, jaka góra. No, a na dole była stolarnia kiedyś, deski.
A pani słyszała, jak zwaliło?
<laughs> Pani to nie słyszy, pani tylko słyszała, jak ludzie rozkradają, jak walą desy, cegły sobie biorą. <laughs> Samo się desach jak...
No jak to się zawali, to cegły będzie. Sporo.
A teraz to kto chce, to sobie weźmie cegły. Bo jest ogrodzenie, a nikt o to nie dba nawet, bo dzieci biegają, wchodzą w tę posążkę, dzieci poprzerywali, nikogo to nie obchodzi. A dzieci tu z tych, co się sprowadzili właśnie ze Skarszewa, tu dużo dzieci jest.
A bo one tam chodziły, tak?
No, chodzą, a nie powinni.
Czyli takie budynki niszczeją przede wszystkim, bo cegły są
A są takie małe dzieciaki duże jaja.
No jak i ty, i jeszcze mniejsze, i te mniejsze to jeszcze też wchodzą.
zabierane. Tam.
A tutaj pan Andrzej to czysto i ładnie, a teraz PGR cały zarastał, nawet te małe krzaki
A ja nie było niebezpieczne.
No tutaj cały teren zarasta i niedługo nie będzie śladu, że tu były magazyny i ta kuźnia.
pod tym. Cały, cały. Tak, tak. To kiedyś jakaś wioska była, tam te tylko domy co ludziom zostaną. A to wszystko zobacz, jak się dalej.
Bo to kiedyś wszystko należało jakby do tego gospodarstwa, powiedzmy od tego pałacu, tak?
Ale budują teraz?
No tak. Nie, to nikt nie buduje.
Te? Teraz
Kto ci będzie budował teraz?
Czasami za takimi drogami bardzo fajne pałace na nas czekają.
Teraz już jedziemy taką drogą. Trochę lepiej mi się wydaje, że się tą drogą jedzie niż z tych płyt.
Dojechaliśmy do celu, ale niestety brama zasłania nam widok na pałac. Przełożyłam rękę, żeby sfilmować z oddali ten pałac, ale zastanawiam się, czy nie ma jakiejś innej możliwości, żeby podjechać bliżej.
Już jestem bardzo blisko pałacu. Przechodzę tu akurat przez boisko z siatkówką. A tam widzicie świetlicę taką wiejską. I Amelka w tej świetlicy została, bo jak podjechaliśmy, to dzieci się zainteresowały. Amelka też się zainteresowała dziećmi i została tam troszeczkę skrępowana.
Ale ma chęć na zabawę.
Okiennice zrobione. Czyli tam przed bramą, jak stanęłam, to była jakby taka do tego gospodarstwa, co w tej chwili pokazuję. Fajnie, że zgadałam się z jakimś panem i powiedział mi, że tutaj jest wjazd.
Pałac Skarszów Górny.
Kolejna pamiątka. Zobaczymy, jak pałac będzie wyglądał za jakiś czas, za parę lat.
Pałac wybudowany został w 1910 roku przez Karla Ludwika.
Podłoga. Często widzimy taką podłogę gdzieś tam skrawki w pałacach. Widocznie była taka partia. Tu jeszcze parkiet został. Wielkie skrzydła drzwi, kolumny.
Pałac jest dwupiętrowy, z wysokim poddaszem. W dachu pałacu znajdują się okna lunarne doświetlające poddasze. Elewacja budynku jest prosta, bez ornamentów.
Wejście jest na górę. O, taki żyrandol.
Z tej strony będzie go lepiej widać. Wychodzimy na zewnątrz
Od strony frontowej znajduje się wjazd i wejście z balkonem.
i pokażę Wam pałac naokoło.
Takie pałace zamieszkane przez ludzi na pewno przetrwają dłużej niż te, co są opuszczone. Tu też widać dobudówkę. Aż się dziwię, że ktoś wyraził na to zgodę.
Przy zasłoniętych okiennicach z jednej i z drugiej strony wnioskuję, że tam są pomieszczenia niezamieszkałe. Przy pałacu znajduje się też tutaj park. W tej chwili tu, gdzie kiedyś była fontanna, podejrzewam, albo jakiś basen. Są zabawki dla dzieci.
Jedziemy dalej do kolejnego pałacu. Zobaczymy, czy troszeczkę o nim będę coś wiedziała. Po drodze zatrzymaliśmy się na przystani, odpocząć, zjeść jakiś posiłek. Jesteśmy nad rzeką, odbywają się tu spływy kajakowe. Jest bardzo miło i przyjemnie. Jest też miejsce na ognisko. Pod tą wiatą zjedliśmy sobie z Amelką obiadek. Idę do rzeki Słupia. Nurt widać już bardzo fajny na spływy kajakowe. Tym mostem dojedziesz do przystani kajakowej Leśny Dwór. Z Amelką lubię pływać kajakiem, ale tylko na sprawdzonych rzekach. Przytulanki są tylko moje. To są cudowne chwile w czasie podróży.
Krok po kroczku i odnajduję wszystkie miejscowości. Obecnie w tej chwili jesteśmy koło pałacu dworu w Suchorze. Będąc w okolicy, chciałam zobaczyć taki nietypowy pałac, dworek w jednym. Jedyna informacja, jaką znalazłam na internecie, to tylko tyle, że pochodzi z drugiej połowy XIX wieku. Obecnie jest zamieszkały. Poznałam też sympatycznych mieszkańców. Będąc w okolicy, warto zobaczyć. Wracamy do kampera i jedziemy dalej. Jadąc do kolejnego pałacu, kilka razy zatrzymywałam się, aby się upewnić, czy dobrze jadę, bo trochę nie chciało mi się wierzyć, że aż taka droga tak blisko pałacu. Kamper zaparkowany, zaraz się zbieramy i idziemy oglądać. Z tego co wiem, to mieszkają tam ludzie. Pałac jest w miejscowości Kołczygłówkach. Został wybudowany w 1868 roku. Herb na pałacu został zachowany. W osi frontowej znajduje się główne wejście, poprzedzane schodami. Amelka jak zawsze uśmiechnięta. Z lewej strony stoi pięcioboczna niska wieżyczka i weranda. Waldemar Putthammer był przedstawicielem jednej z najbardziej znanych rodzin na Pomorzu. Jest to piętrowy, podpiwniczony budynek wzniesiony na planie prostokąta, nakryty lekko skośnym dwuspadowym dachem.
Amelka czeka, bo tutaj poznaliśmy panią, która ma małe dziecko i takie malutkie ciuszki dla Amelki, dla jej lalki, tak? Więc będzie miała co przebierać Amelka w kamperze. Bo ona bardzo chciałaby, żebyśmy jakieś małe dziecko zabrali. Będziesz pampersy przewijać też dziecku? Tak? Czyli co? Tyłek? Kupsko będziesz wyrzucać? <laughs> Czyli na wszystko tak.
Ciekawe, jak długo by wytrzymała.
Amelka bardzo szczęśliwa idzie zanieść ciuszki do kampera. Chcielibyśmy bardzo podziękować pani, która dała Amelce tyle radości i tyle zabawy. Przy pałacowym parku widać ławeczki, bardzo ciekawe. Oczywiście koszenie przydałoby się. Idąc ścieżką zauważyłam, że były tam kiedyś chodniczki kamyczkowe, ale teraz zarosły. Ciekawa jestem, kto opiekuje się parkiem, bo widać, że naprawdę potrzebuje zostać przystrzyżonym. Kiedyś agencja rolna sprzedawała te mieszkania, dlatego pałac jest zadbany. Po kupnie mieszkania każdy w własnym zakresie musiał go wyremontować. Zarośnięte chodniki kamieniste są wykończone też kamieniami i widać nawet pozostałości. Wystarczy tylko troszeczkę zadbać. Idę do kampera i jedziemy dalej. Amelka do parku nie chciała ze mną iść, została w kamperze przebierać lalkę. Stojąc przy kamperze teraz widać, że była całkiem inna droga dojazdowa do pałacu. Jesteśmy w miejscowości Bytów. Przyjechałam tutaj odebrać paczkę. Zatrzymaliśmy się pod kościołem w miejscowości Ługoszcz. Planowałam tam iść, ale padało, więc chwilę czekałam w kamperze, aby przestał padać deszcz. Jednak tak się nie stało, więc pojechałam dalej. Chyba nikt takiej pogody nie lubi, tym bardziej, że jedziemy w kierunku jeziora. Drewniany kościół znajduje się w miejscowości Sominy. Mimo chęci zwiedzenia kościoła, bo wydawał mi się ciekawy, deszcz sprawił, że jednak nie miałam na to ochoty. Po drugiej stronie znajduje się Jezioro Somińskie. Liczę na Wasze komentarze, łapki oraz polecanie kanału.